Hejka, ja jestem Weronika i chodziłam do drugiego L O. Teraz studiuję logopedię na Uniwersytecie Gdańskim. Z dwójki najlepiej wspominam miłą, serdeczną atmosferę, wspaniałe znajomości, które trwają po dziś dzień i lekcje języka polskiego.
Hej, jestem Kasia, aktualnie studiuję lingwistykę stosowaną angielsko-niemiecką na Uniwersytecie w Bydgoszczy. Dzięki dwójce odkryłam moją pasję do języków. Kiedy poinformowałam nauczycieli, że właśnie taki kierunek chciałabym studiować, okazali mi oni bardzo dużo wsparcia, pomagali mi, abym miała jak najlepsze wyniki, no i w sumie dzięki nim teraz jestem tu, gdzie jestem.
Drugie L O ukończyłam na profilu psychologiczno-pedagogicznym. Aktualnie studiuję na U M K w Toruniu na kierunku sport i wellness i najbardziej tęsknię za nauczycielami, którzy wspierali mnie w mojej sportowej pasji.
Cześć, ukończyłam drugie liceum na profilu psychologiczno-pedagogicznym. Aktualnie studiuję fizjoterapię zwierzęcą. Z czasów liceum najlepiej wspominam e, chyba kółko teatralne pani Nowickiej, dzięki której odkryłam swój talent aktorski. Mm, W F pana Masłowskiego, na których było zawsze bardzo ambitnie, ale też śmiesznie. Oraz moją wychowawczynię panią Justynę Zimoląg-Zajączkowską, z którą spędziłam bardzo dużo czasu na rozmowach i dzięki niej cieszę się, że teraz studiuję to, co studiuję.
Cześć, jestem Dominika, chodziłam do drugiego L O. Obecnie studiuję pedagogikę resocjalizacyjną na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Najlepiej wspominam ze szkoły zdecydowanie <laughs> przygotowania do matury z języka niemieckiego u pani dyrektor, gdzie tydzień przed maturą miałam niemiecki dwa, czasami trzy razy dziennie, ale jest to jedno z moich najlepszych wspomnień, dlatego że dzięki temu jestem w tym miejscu, w którym jestem i
Jestem absolwentką dwójki, gdzie ukończyłam klasę o profilu psychologiczno-pedagogicznym. Obecnie jestem studentką trzeciego roku pedagogiki o specjalizacji resocjalizacja z profilaktyką społeczną na U M K w Toruniu. Ze szkoły najlepiej wspominam nauczycieli i proces tworzenia filmiku szkolnego, do którego obejrzenia serdecznie Was zapraszam.